Siemanko, dzisiaj taki szybki test. Bierzemy na warsztat tą oto przecinarkę tarczową do metalu. Zobaczymy, jak sobie radzi z cieńszymi, z grubszymi profilami, może jakiś też pręt przetniemy. Także nie przedłużając, zapraszam do testu. A zanim przejdziemy do dalszej części filmu, chciałbym Was teraz gorąco zaprosić na mój nowy kanał muzyczny. Tam dzisiaj o godzinie osiemnastej wlatuje nowy kawałek i nie może Was zabraknąć. A teraz zapraszam do oglądania dalszej części materiału. To jest taka klasyczna przecinarka do metalu. Ma tutaj imadło. Wyposażona jest również w regulację kąta cięcia. Do tego jest oczywiście osłona na tarczę. Tarcza o średnicy trzysta pięćdziesiąt pięć milimetrów. I tak naprawdę z takich specyfikacji no to byłoby wszystko. Także teraz co? Może sobie coś przetniemy. Na początek weźmy sobie profil dwadzieścia na dwadzieścia. Jest to oczywiście profil ze stali konstrukcyjnej S dwa trzy pięć. I zobaczmy, jak sobie ta przecinarka poradzi. Jest to standardowy profil używany w konstrukcjach. Więc to wstawiamy imadło, dokręcamy i lecimy. Jak możecie zauważyć, bez problemu przecinarka sobie poradziła z ucięciem tego profila. Możecie zauważyć, jest dosyć prostopadle. Oczywiście ja to zrobiłem dosyć szybko i gwałtownie, więc może też nie jest idealnie pod prosto, znaczy prostopadle ucięte. Więc teraz może jeszcze raz spróbujemy, tylko troszkę, troszkę wolniej. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie miało wpływ na cokolwiek. Zobaczmy sobie teraz. No, widzę, że jest, widzę, że jest znacznie lepiej, bo jak możecie tutaj zauważyć, No jest to dosyć, myślę, że dobrze e, ucięte. Teraz myślę, że jest lepiej, chociaż wiadomo, że materiał się bardziej grzeje, jak wolniej tnę. Ale jak do takich, powiedzmy, konstrukcji, e, myślę, że to jest wystarczające. E, no wiadomo, że dużo jest iskier, ale no taka też jest wada tej przecinarki w porównaniu do, do taśmowej, e, czy tam brzeszczotowej. I teraz co, może jakiś większy profil potniemy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiecie co? Eee, wpadłem na inny pomysł, może po prostu przetnę sobie ten pręt. Eee, to jest średnica pi dwadzieścia sześć, także myślę, że to będzie dużo lepszym testem. Także co, spróbujmy sobie przeciąć tego wałka. Powiedzmy, no, kawałek, żeby też za dużo go nie zużyć i zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Jak widzicie, naprawdę sobie poradziła bardzo ładnie z tym wałkiem. E, troszkę się zagrzał pod koniec, e, ale też nie chciałem jej do końca pałować. O, tutaj się zadzior zrobił dosyć mocny. Ale jeśli chodzi o, o właśnie cięcie, czy jest prostopadłość zachowana, no to powiem Wam, że jest naprawdę bardzo dobrze. No to nie jest oczywiście, wiecie, taśmówka, ale taśmówkę trzeba dać dwa razy tyle. E, także co, może jeszcze weźmiemy sobie, przetniemy jakiś profil aluminiowy i przejdźmy do podsumowania wtedy. Profil aluminiowy zamontowany, więc do dzieła. Jak możecie zauważyć, jak masło, może nie jest idealnie równo, ale też nie o to chodziło. Chciałem ją na maksa przycisnąć. Także co, teraz przejdźmy sobie do podsumowania.
No jak mogliście zauważyć, e, przecinarka bardzo fajnie się spisała. E, ja uważam, że jeśli chodzi o takie zastosowania domowe, czy to żeby coś w warsztacie zrobić, to jak najbardziej sprzęt jest godny polecenia, czy to na budowę, czy to właśnie gdzieś tak do warsztatu. Myślę, że nawet by znalazła zastosowanie przemysłowe. Eee, także co, moim zdaniem jest to fajna alternatywa do piły taśmowej, eee, bo taki sprzęt możecie za, nie wiem, tysiąc złotych, coś takiego dałem za tą przecinarkę. Eee, jak najbardziej myślę godna do rozpatrzenia jest pod kątem zakupu. No i co, jeżeli chcecie więcej takich testów, e, dawajcie znać w komentarzach i trzymajcie się do następnego. Cześć!